Aby ludzie mnie źle traktowali, wykorzystywali. Pozwalałam sobie na brak szacunku i ciągłe przekraczanie moich granic, bo nie potrafiłam nic powiedzieć, postawić się, pracę ponad moje siły i możliwości. Kiedy doszłam do takiego momentu w swoim życiu, kiedy już wiedziałam, że, że nie mam siły, że muszę coś zmienić. Kiedy doszłam do ściany i wiedziałam, że albo wejdę w ten proces, albo pójdę w tą złą stronę. Bardzo długo się nad tym zastanawiałam, bo nie miałam środków ani możliwości, żeby uczestniczyć, a, a bardzo chciałam, miałam w sobie mnóstwo samozaparcia, żeby sobie pomóc i, i zmienić swoje życie. I w momencie, kiedy ja tak bardzo chciałam, a nie miałam po prostu możliwości finansowych, zdarzyła mi się sytuacja, że zadzwoniła do mnie moja mama, która powiedziała, że od dłuższego czasu odkładała pieniążki dla mnie i, i dla mojego rodzeństwa i chciałaby nam porówno przelać większą kwotę pieniędzy. To było dla mnie niesamowite, bo to był ten moment, kiedy ja tak bardzo chciałam coś zmienić i zrobić dla siebie, a, a tu się okazuje, że świat mi daje tą możliwość i dostałam te fundusze i, i pierwsze co zrobiłam, to zainwestowałam je w siebie, żeby sobie pomóc. To była najlepsza decyzja, jaką zrobiłam i nie zawahałabym się nigdy. Bardzo mocne uświadomienie sobie problemy z mężem tu i teraz przez te siedemnaście lat, tylko to jakby sięgało dużo, dużo, dużo głębiej z tym, co było kiedyś, żeby poradzić sobie z tym, co jest teraz. Bo próbowałam wcześniej chodzić do psychiatrów, brać jakieś leki, ale to było tylko takie chwilowe, które mi, mi pomagało na dzień dzisiaj, a, a nie pracowałam nad tym, co było kiedyś i co spowodowało, że mam takie